Kilka słów na temat samych zawiasów. Te zawiasy mają regulację 3D. Co to oznacza? Tutaj w przypadku części skrzydła mamy wejście na imbus i teraz dokręcając ten imbus, zawias nam się będzie wsuwał, odkręcając będzie nam się wysuwał, to będzie wpływało na szczeliny pomiędzy ościeżnicą a skrzydłem. Tutaj w tej części, która idzie do ościeżnicy, regulujemy sobie docisk skrzydła do uszczelki. Zawiasy najczęściej są ustawione w pozycji takiej środkowej. I tutaj faktycznie jest tutaj wszystko ustawione na sam środek. Jeśli by nie było, trzeba to ustawić na środek. Dobra, mamy to wszystko przygotowane, możemy przystąpić do zawieszenia skrzydła na ościeżnicę. Mamy zamontowane zawiasy na skrzydle drzwiowym. Skrzydło drzwiowe jest przygotowane do zawieszenia. Ja sobie tutaj pomogę podnieść to skrzydło, żeby zawiasy wskoczyły w gniazda z taką pompką. Pompka pozwala mi delikatnie unosić skrzydło do góry, dzięki czemu nie potrzebuję tutaj pomocy drugiej osoby i w tym momencie staram się wprowadzić zawiasy do gniazd. Ok. W kieszeni mam przygotowane wkręty, które były w zestawie z zawiasami. Łapię sobie na razie tak, żeby mi to skrzydło nie wypadło. Mamy zawiasy połapane na razie jedną śrubą. I w tym momencie możemy już przystąpić do pierwszego etapu regulacji skrzydła, mianowicie ustawiamy wysokość skrzydła do ościeżnicy. Ja tutaj się posłużę podkładką, ona mi wyznaczy grubość szczelin, szerokość szczelin między skrzydłem. W tym momencie mam idealnie, gdyby była potrzeba obniżyć, to popuszczam powietrze w pompce, gdyby trzeba było to podnieść, to dopompowałbym. Tutaj sobie troszeczkę nawet dopompuję. O, dobra. Ok, i teraz mogę sobie już te zawiasy podokręcać pozostałymi śrubami. W przypadku mocowania zawiasów tych w porcie śruby są na torksy, więc trzeba też mieć przygotowane odpowiednie bity.
Dobra, zajmuję się wkręcaniem śrub i za chwilę będziemy przystępować do wstępnej regulacji skrzydła. Ok, mamy przykręcone wszystkie zawiasy. Teraz w przypadku tego typu zawiasu regulację docisku skrzydła mamy w tej części ościeżnicowej. I teraz ja sobie ustawiłem skrzydło w ten sposób, żeby ono było maksymalnie odsunięte od uszczelki. Gdybyśmy chcieli zrobić tak, żeby to skrzydło bardziej dolegało do uszczelki, odkręcamy te dwie śruby. Ok, one są poluzowane. W tym momencie opuszczam sobie powietrze z pompki i zobaczcie, że nam się skrzydło będzie przesuwało. Prawda? Mamy przesunięte. W tym momencie, gdybym to tak zostawił, skrzydło byłoby maksymalnie dociągnięte do uszczelki. Ja do ustawienia skrzydła do ościeżnicy wysuwam sobie maksymalnie ten zawias na zewnątrz. Ok. Zrobiłem to ze wszystkimi trzema zawiasami. Dokręcam i mamy docisk ustawiony w tej samej linii. Jeśli chodzi o regulację góra-dół, polega to na tym, że luzujemy cztery śruby, które mocują zawias. Gniazdo na zawias jest odpowiednio większe. Mamy tutaj taką szczelinę, czyli mamy zapas skrzydła. Jeszcze można byłoby je delikatnie unieść do góry lub opuścić. Dobra, teraz sprawdzimy sobie, jak to skrzydło wygląda, jak zamkniemy drzwi. Ok, skrzydło mamy zawieszone. Możemy w tym momencie zdemontować kluczyk, który jest w zestawie. Ok, kluczyk sobie chowam do kieszeni. Wyciągam tą podkładkę od góry, która mi ustawiła odpowiednią wysokość skrzydła. Spuszczam powietrze z pompki. Ok, to jest niepotrzebne na razie. I mamy skrzydło zawieszone. Dalej ościeżnica jest cały czas niezapiankowana. Wszystko utrzymuje nam się na tych ściskach. Oprócz tego wcześniej podklinowałem dolny zawias. Również przed ostatecznym pianowaniem będę klinował w tym miejscu ościeżnicę, żeby ona była ustabilizowana i pod wpływem ciężaru skrzydła nie traciła swojej przekątnej. I teraz tak, mi zależy na tym, żeby drzwi bezprzylgowe oprócz poprawnego montażu były też wizualnie ładnie zamontowane. Żeby uzyskać taki fajny efekt, chodzi o to w tych drzwiach, żeby ta szczelina dookoła była równa. I do tego służą mi podkładki. Podkładki mają różne grubości i znajduję sobie takie miejsce Jaka grubość musi być tej szczeliny? Czyli w tym momencie mam bardzo dość duży luz, jeśli chodzi o czerwoną podkładkę. Tutaj ona mi wchodzi dość ciasno, czyli muszę wyregulować tak zawias, żeby skrzydło mi się przesunęło w tą stronę. I najprawdopodobniej będzie tutaj szczelina na podkładkę czerwoną i białą. I będę chciał zrobić tak, żeby ta szczelina dookoła była właśnie na ten wymiar, czyli czerwonej i białej podkładki. W tym momencie będę skrzydło przesuwał w stronę zawiasu, więc dokręcam śrubę. Dobrze, sprawdzimy teraz, jaką mamy grubość szczeliny. Biała podkładka i czerwona podkładka. Tu nam wchodzi i tu również. Czyli mamy w tym momencie górną szczelinę w przypadku w tym miejscu i w tym jednakową. I teraz robię to samo na całej wysokości. Na środku wchodzi dość ciasno, a na dolnej części zawiasu w ogóle nam te dwie podkładki nie wchodzą, więc muszę w tym momencie skrzydło wysunąć w stronę klamki. To tak, środek już fajnie wchodzi. Na dole jeszcze troszkę jest za ciasno, czyli jeszcze pewnie z pół obrotu trzeba zrobić. To już było więcej niż pół. No już wchodzą, ale dalej wchodzi to ciężej niż na górze, więc jeszcze troszkę to odkręcę. Ok. Tutaj mamy troszkę duży luz, więc możemy właśnie podklinować dolną część ościeżnicy, żebyśmy zniwelowali tą szerokość szczeliny, żeby ona była wszędzie jednakowa. Tu jeszcze troszkę poluzuję. Na tym etapie sprawdzamy sobie pion. W porządku. Sprawdzimy sobie jeszcze na stronie zawiasowej. Tu też jest ok. Klinujemy dolną część ościeżnicy. Dobrze, usunąłem kliny.
Ok, i teraz już jest, podkładki trzymają się same, także jest idealnie. W porządku. I teraz tak, co jest kolejnym etapem w przypadku drzwi bezprzylgowych istotnym? To to, żeby to skrzydło nam dolegało do uszczelki w taki sam sposób na całej długości, więc to weryfikuję sobie zawsze od środka, sprawdzam wizualnie, czy to skrzydło drzwiowe dolega mi jednakowo do uszczelki. Jeśli nie, dokonuję tutaj ewentualnej korekty, żeby nam to wszystko się fajnie licowało. Jesteśmy teraz z drugiej strony, sprawdzamy sobie przyleganie skrzydła do uszczelki. Tak widzimy w tym momencie skrzydło dołem nam nie dochodzi, środkiem nam dochodzi oraz górą nie dochodzi. I teraz sprawdziłem wcześniej, skrzydło mamy równe, nie jest wypaczone w żaden sposób i najprawdopodobniej bierze się to stąd, że nam ościeżnica jest lekko wygięta, więc musimy tutaj dociągnąć tą część do ściany. I teraz posłużę się do tego, posłużę się tutaj ściskiem kolejnym, który założę sobie na wysokości klamki i będę chciał dociągnąć tą ościeżnicę, aby ona bardziej dolegała do ściany, żeby zniwelować jej tutaj tą krzywiznę, żeby nam to skrzydło fajnie dolegało.